I oddałaś mu całe swoje serce. A ty jesteś spod znaku koziorożca. No tak, prosta. I dlatego też powstał ten film i właściwie ta cała strona, cały blog, po to, żeby pokazać, że nie to, że królewska wiedza, tylko po to, żeby nie było tych błędów, do którego ty się tutaj przyznałaś, a właściwie napisałaś.
Teraz jest wpół do szóstej, dnia dwunastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Gaduła. <laughs> Trudno, niech sobie gada. Głośno dosyć. Ale najważniejsze jest to, że napisałaś tutaj, że nie boisz się przyznać do tej tragedii. A dla mnie to jest wielka odwaga twoja, bo jest to odpowiedź na to, co ja tutaj pokazałem. Według zasady uderz w stół, a nożyce się odezwą. To nie tak. Tutaj nie ma żadnych nożyc. Ryczące dzieci, płaczące. Akurat byłem przy takiej, w takiej sytuacji. Miałem wtedy osiemnaście lat. Moja sympatia właśnie przyszła na spotkanie, spóźniona, bardzo poważnie, ze łzami w oczach. Tata odszedł do innej mamy. Zaczęła strasznie płakać. To było przerażające. Ja sobie nawet wtedy nie zdawałem sprawy z tego wszystkiego, ale jednak to jest bolesne. Rozstaliśmy się, ale dużo, dużo, dużo później. Ja poznałem zupełnie inną osobę, ale po wielu latach rozmawialiśmy na ten temat, ponieważ mamy kontakt. Dzisiaj już coraz słabszy, ze względu na to, że wyprowadziła się do innego kraju, ale poprzez przyjaciół <laughs> jednak. Dużo wiem. Ale ta trauma nadal jest.
I to jest najsmutniejsze, że te dzieci, mimo że mają, są dorosłe, osiemnastolat, osiemnastoletnia dziewczyna to już jest bardzo dorosła, to chłopak jest niedorosły. Ta różnica wieku, te osiemnaście lat, nie stanowi tego punktu, że nie jest się jeszcze dzieckiem. Dzieckiem się jest do końca życia. Niedawno miałem taką sytuację, gdzie przyjechał do mnie człowiek, który miał czterdzieści lat i rodzice się rozchodzili. I musiałem wytłumaczyć, na czym to polega. Nie jest to miła rola, jest to przerażająca rola. Ale takie rzeczy się zdarzają. Co wtedy? Jak reagować? Jak żyć? Jak patrzeć w to, w to swoje dno? Bo to jest dno. Królewska wiedza pozwala na to, żeby dopasować siebie, sprawdzić, czy będzie dobrze. Bardzo często jest tak, że taka dziewczyna kiedyś mówi nawet cztery lata, ale chcę być z tym facetem. Nawet żebym miała rok z nim być, to jestem, będę najszczęśliwszą osobą w świecie. Dzisiaj są już więcej lat, ale ciągle, ciągle on się wyrywa na tą wolność. I ciągle coś jest. Mają dwoje dzieci. Nie miałem wpływu na to, na ten związek, ale przestrzegłem ją. I za każdym razem, kiedy dzwoni, kiedy rozmawia ze mną, kiedy się spotykamy, rozmawiamy o tym. Czy jest to dla mnie zwycięstwo? W pewnym sensie tak, że są razem. I za każdym razem tłumaczę, dlaczego mają być razem. Ale najważniejsze w tym jest to, że dzieci, mimo tych lat, nie, nie biorą w tym udziału. I miejmy nadzieję, że wychowają te dzieci i dotrwają. A tobie tylko życzę spokoju, spokoju ducha.
I żebyś znalazła tego partnera takiego prawidłowego, z którym, z którym będziesz już na stałe. Trzymaj się, powodzenia i dziękuję bardzo, bardzo, a bardzo za ten wpis. Bo takie wpisy, mimo że są tragiczne, są dla mnie najpiękniejsze, bo są udowodnieniem tego, o co walczę. O co walczę, co chcę pokazać tym młodym ludziom, którzy wchodzą tutaj. Mają osiemnaście, szesnaście lat, a naprawdę jest to grupa bardzo duża. Gdzieś około, nie chcę powiedzieć, że trzydzieści procent osób, ale prawie dwadzieścia procent na pewno. I cieszę się, że ci młodzi ludzie to oglądają. Nawet są młodzi, czternastolatki. I cieszę się, bo przecież o to chodzi. I oglądają tak poważne sytuacje, jakie w tej chwili omawiam. A przecież to nic zdrożnego, bo trzeba zbudować przed sobą piękno, obojętnie w jakim wieku, nawet dwunastu lat. I nie patrzeć na tragedię rodzin, a na najpiękniejszą rzecz, jaką jest miłość. Przypomnijcie sobie Romeo i Julia. Tragedia. Ale co by było, jakby się udało? Trzymajcie się, powodzenia. Oby wam się wszystkim tym, którzy tutaj zaglądają, a są w tym wieku, żeby się udało. Życzę powodzenia. Cześć.